Dzień dobry. Dziś wujek Dobra Rada chciałby Wam dać dobrą radę na temat pisowni języka polskiego. Jak co niektórzy, ale niewielu, zauważyliście, wujek w tytule zostało napisane w błędny sposób. Zostało to, wyjaśniam, zrobione po to, aby przyciągnąć uwagę młodych internautów, ponieważ analfabetyzm i brak ortografii szerzy się wszędzie. Pomyślałem sobie więc, że wujek przez U otwarte nikogo by nie zainteresowało. Wyjaśniam to, ponieważ jest też iskierka nadziei, są też internauci. Dostałem już głosy od internautów, którzy zwrócili na to uwagę, więc wyjaśniam tylko. Moja dobra rada brzmi: nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie. Dziękuję.